Skrill, drop it hard.
Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witajcie w kolejnym odcinku z Singularity. A tymczasem zmierzamy na perłę i nie tak jak <laughs> powiedziałem to w ostatnim odcinku, że jesteśmy na perli, bo to po chwili sobie uświadomiłem, że to bardzo, ale to bardzo dwuznacznie i źle zabrzmiało. A tak więc cóż, no. Lepszym... A, tutaj, a możemy ulepszyć w sumie. Stać nas. Um, coś tu było. Obrona. Dokładnie. Mam nadzieję, że to nam dużo da. No i cóż, yy, po co my tu weszliśmy? W sumie po nic. Jak się dostać na perłę, powiedzcie mi, kochani. Tędy? Czyżby dało się tędy przejść? Oczywiście tu nie przeskoczymy. Da się. Okej, to nie wygląda za przyjemnie. Dopiero co go... O, widzisz, bynajmniej jest cały, ale kurczę, wygląda masakrycznie. Dopiero co go naprawiliśmy, już psujemy.
Kapitanie, muszę cię ostrzec. Efekt U M C nie utrzyma się zbyt długo w przypadku obiektu tak dużego jak frachtowiec. Wkrótce ponownie zatonie. Musisz jak najszybciej zabrać bombę i opuścić statek.
Teraz mi to mówisz? Dziadu? Teraz, panowie, to wy sobie możecie co najwyżej mi napluć na, na nogi. Dalej nie sięgniecie. A jeszcze nie wyciągnąłem mojego minigana, tak więc... Wow, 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 wow! Spokojnie.
Renko, jesteśmy w dokach. Pełno tu ludzi Demiczewa. Śmigłowce dostarczają kolejnych żołnierzy na pokład frachtowca.
Pięknie to wygląda.
Uważaj!
Zatopił razem z tymi ludźmi. Wszyscy zginęli. O kurde. Kurczę, jak to się fajnie przemienia. Dobra, otwieraj te dory. Czy to się przechyla? Czy mi się w oczach coś... Okej. Nie jest tu za przyjemnie, tak więc ja sobie to ominę. Spadam stąd.
Tutaj Perła! Pokładzie mamy uszkodzony kanon!
Kurczę, zobacz, o, jakie to jest piękne. Gdyby jeszcze tylko te teksturki działały tak jak powinny. Ale widziałem, że nie tylko ja mam takie problemy, to by było cudowne.
Dziennik osobisty, dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Przyjęliśmy na pokład coś, co Demiciew nazywa bombą E dziewięćdziesiąt dziewięć. Czuję się nieswojo. Bomba jest niesprawdzona, nieprzetestowana. Jest niebezpieczna. Poprosiłem moich oficerów, aby trzymali swoich ludzi z dala od rufowej ładowni. Miejmy nadzieję, że w drodze powrotnej morze będzie spokojne.
No, niestety, nie, nie doczekaliście. Zobaczmy, co nas tu czeka. Okej. Na szczęście zauważyłem. Czyżby nowa broń? Detex. Tak to chyba można przeczytać. Zamieńmy to za minigunka. Detex. Standardowy... A, granatnik. Strzału nie ma. Notatka. Gregor powiedział mi, że kapitan zabronił zbliżać się do ładowni na rufie. Podobno mamy na pokładzie nowy rodzaj bomby, która jest w drodze do Moskwy. Ciekawe jak wygląda. Niech zgadnę, zajrzałeś na dół. To się przyda. O kurcze! Dobra, tego nie potrzebujemy na razie. Zobaczmy, jak to strzela w ogóle. Okej. Coś czuję, że już chyba wiem, jak tam wejść. Trzeba tą bekę wysadzić, ale... Ha. Trzeba tutaj którędyś puścić to, ale dobra, na razie... Na razie zostawmy to w spokoju. Kurczę, no jakoś da się tam wejść. Nie, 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 nie. Ja najpierw chcę zobaczyć, czy jednak naprawdę da się tu wejść. Jakoś, jakoś się da, ponieważ... E, górą? Chyba, że tam jest przejście. No bo tutaj nie puścimy. A jakbym puścił, co się stanie? No nic, to do góry nie poleci. Tutaj... Czy coś jest?
Nie mogę wstać, zacznijmy od tego. No nie, no tu nic nie ma. Dobra, nie męczmy tego tematu, bo czas leci, a, a nie ma sensu się z tym męczyć. Już, zginęliście? To się cieszę. To mi niepotrzebne. Helikopter sobie poleciał. A my zróbmy tak. I dzida do przodu. Ej, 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 wy już powinniście nie żyć, tak? Oj, jak bardzo mało mi zabrałeś. Tak mi przykro.
Огонь по вашему усмотрению! Где помощь?
Nie o to mi chodziło, kurczę. Zapomniałem, jak działa czasami U M C i miałem to wysadzić. Zwyczajnie w świecie. Gdzie on? No gdzieś na pewno, nie? Nie zniknąłem. O tak, coś pięknego. Szkoda, że potem my musimy jeszcze ich zabijać. Ale patent fajny. Okej. Brak schodów. To źle się... Oho, wspomnienia jakieś. Pewnie bomba tu by jest gdzieś.
Pomocy! Tonę! Otwórzcie drzwi! Otwórzcie drzwi!
Bardzo chętnie. Proszę bardzo. Już tutaj zaczyna wszystko się niszczyć znowu. I woda też zaczyna się wlewać. No, robi się ciekawie.
Dobra, bierzmy biowzór. Pancerz. O, o właśnie, o to nam chodziło. Zadawane przez pociski. Nie strasz. Nie wolno zbliżać się do ładowni na rufie. O kurcze. To było chamskie. Pewnie sami tak uważacie. No i co, umarłem, no. Gdzie ja jestem? To nam szybko zejdzie na dół, zejść. No dawaj. Czyli najpierw idziemy do przodu. Zabijemy to, co tam jest i zbieramy. Nie ma sensu tutaj się męczyć. Albo wiecie co? Zmieńmy broń. Weźmy sobie minigana za Datexa, czy tam Detexa. No to zapraszam panowie. Zapraszam. Jeszcze ktoś? No chyba nie. To wiemy, co to jest i to chcieliśmy przeczytać. Mamy na pokładzie wesołą broń. Powierzchnia przez wojsko, znaczy marynarze wodą. Dobra. Za ojczyznę. Dobra, panowie, ojczyzna ojczyzną. A nic ciekawego tu nie macie, widzę. O, najdroższa Anno. Wkrótce opuścimy Katorgę po raz drugi w ciągu ostatnich tygodni. Jeszcze dwie wycieczki będę mógł stan- stąd wyjechać. Nie mogę się doczekać, kiedy cię zobaczę i opowiem ci o wyspie. To nie wiem, co tutaj robią. No, nikt nie wierzył do czasu, aż y, się nie zdarzył wypadek. Coś tak czułem, że te drzwi same z siebie się nie otworzą. Eee. Za pięknie to tu nie jest. Okej. Kolejne wspomnienie. Dobra, co to jest? Aha, gdzie znajduje się bomba? Spoko. Co tu jeszcze mamy? Mikrofon.
Kurczę, trochę tego dużo nam tu zostawili. Jakby nie patrzeć. Dawaj.
Dziennik osobisty, dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Dziś wieczorem przyszedł do mnie Roman. Był bliski paniki. Podobno kontener z bombą E dziewięćdziesiąt dziewięć zaczął się świecić. Musiałem to zobaczyć na własne oczy. Okazało się, że Roman mówił prawdę. Cały kontener był spowity pomarańczową poświatą. Natychmiast skontaktowałem się z doktorem Demiciewem. Uspokoił mnie, mówiąc, że w pojemniku znajduje się tylko E dziewięćdziesiąt dziewięć, który można bezpiecznie transportować. Mam wątpliwości, jednak zgodnie z planem musimy jutro wypłynąć.
Jak widać, do tego nie doszło. Uh, nie strasz. Okej. Troszkę zaczyna się tutaj nam lać. Po ścianach. Spaduwa. Uciekaj, zanim statek zatonie. Serio? No nie doszedłbym do tego. O wow. Chciałem zapytać, czyja to głowa, no ale zrobiła face palma takiego
Według wskazań G P S jesteś w ładowni.
dużego.
Znakomicie. Bomba powinna być w pobliżu.
No chyba jej nie ma. Ale zaraz sprawdzimy. No, tej technologii to widać, że tutaj dużo. Okej, główka znowu. O, żeż ty, nie no, jak ja was nienawidzę. Jeszcze. Ale celność to porażająca. Dobra, chyba ostatni. Nie wiem, czy ja to głowa, ale bardzo fajnie zrobione. Muszę przyznać. A dawać, dawać! E dziewięćdziesiąt dziewięć się przyda. O Jezu, znowu te znikalki śmieszne. O nie, no nie powiem, tego E dziewięćdziesiąt dziewięć jest tutaj sporo. Oj, komuś główka wybuchła.
Dobra, moim zdaniem zrobimy tak, że znajdziemy bombę. I jak już znajdziemy bombę, to skończymy odcinek. Wiem, że wam się to nie podoba, ale tak trzeba. No nie, nie przesadzajmy, bo potem, kurczę, uploaduję filmy pół dnia. To nie jest chyba dla nikogo przyjemne. Dobra, otwieraj, no. Trochę kasy mamy. Aha, dobra. A jest i pancerz, który na początku mieliśmy zwiększyć. To nam niepotrzebne. Kuźnia. Oj, bardzo dużo kosztuje to. Mamy tysiąc osiemset. Hmm. No, trochę nam brakuje. Dobra, lecimy dalej. Będą nam mniej zabierali pociskami. Dobra, tutaj mamy max. Jeszcze niżej do bomby. Zbądźmy się tych narośli, bo one mi się wcale nie podobają. A jest tu od groma ich. Za gnojce, no. Nie wiem, co oni patrzą w tym momencie. Ani na co, ale... Ale nie interesuje mnie to. On się zbliża. Czyli ja?
Renko, statek wraca do poprzedniego stanu. Wkrótce zatonie.
Nie ma mowy, żeby uciekł przed ludźmi Demiczewa.
Katia, stój! Gdzie idziesz?
Do frachtowca! Renko, będę tam za minutę. Postaram się odwrócić uwagę żołnierzy.
Dobra, dobra, już wiemy wszyscy, co się stanie. Gra sama nam zaspoilerowała to. Tylko ciekawe, kto ją zabije. Pewnie ja. Okej, znaleźliśmy bombę E dziewięćdziesiąt dziewięć, tak więc cóż, słuchajcie. Jeszcze jej nie widzieliśmy na oczy. Pewnie gdzieś w tamtych okolicach jest, bo się świeci coś. E, ja będę kończył, tak więc dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku, a tymczasem trzymajcie się. Pa, pa.